Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że coś w rzeczywistości nie gra? Że świat wokół ciebie jest dziwnie przewidywalny, a niektóre zdarzenia powtarzają się w sposób zbyt idealny, by były przypadkowe? Czy możliwe jest, że żyjemy w symulacji? Film Matrix pokazał nam dystopijną wizję świata, w którym ludzie są uwięzieni w sztucznej rzeczywistości, nieświadomi, że ich życie jest tylko iluzją stworzoną przez maszyny. Ale co, jeśli ten film nie jest jedynie science fiction, a ostrzeżeniem? W ostatnich latach pojawiło się coraz więcej doniesień o dziwnych zjawiskach, które wyglądają jak błędy w kodzie rzeczywistości. Ludzie zgłaszają przypadki, które nie powinny się wydarzyć. Osoby spotykające swoje identyczne sobowtóry w przypadkowych miejscach. Przedmioty, które znikają i pojawiają się w innym miejscu, jakby nigdy nie zostały ruszone. Zwierzęta i ludzie, którzy powtarzają te same ruchy niczym zacięta animacja w grze komputerowej. Tajemnicze déjà vu, jakbyśmy już przeżywali ten sam moment. Czy to tylko zbiorowe złudzenie? Czy realne dowody na to, że nasza rzeczywistość działa według określonego algorytmu? Wielu fizyków i filozofów zaczyna otwarcie mówić o hipotezie symulacji. W fizyce istnieje zjawisko, które może potwierdzać, że żyjemy w symulacji – eksperyment podwójnej szczeliny. To jeden z najbardziej tajemniczych eksperymentów w historii nauki. Pokazał, że cząsteczki potrafią zmieniać swoje zachowanie w zależności od tego, czy ktoś na nie patrzy. Zastanów się, czy to nie wygląda jak mechanizm oszczędzania mocy w grze komputerowej? Świat renderuje tylko to, co widzimy, a reszta pozostaje w tle, czekając na aktywację. Co jeśli rzeczywistość nie istnieje, dopóki na nią nie spojrzymy? Elon Musk wprost stwierdził, że jeśli kiedykolwiek stworzymy symulację, która będzie nie do odróżnienia od rzeczywistości, to znaczy, że my sami prawdopodobnie już w niej żyjemy. Fizycy odkryli, że świat zachowuje się jak komputerowy kod. Cząsteczki kwantowe zmieniają swoje zachowanie w zależności od tego, czy ktoś je obserwuje. Wszechświat wydaje się działać według precyzyjnych matematycznych wzorów, zupełnie jak program komputerowy. Czy to przypadek? Czy dowód, że żyjemy w symulacji? A jeśli to prawda, to czy mamy możliwość ucieczki?
Materiał nie ma na celu wprowadzania w błąd, lecz spojrzenia na historię z innej perspektywy. Zachęcamy do własnych poszukiwań, krytycznego myślenia i zgłębiania tajemnic przeszłości.